Ola, oddaj.
To jest dla mnie prezent.
Ale ty podpalił się.
Jest mleko. Mleczkiem?
Tak.
Nie, brzuszek cię będzie bolał. Muszę cię nakarmić, żebyś nie upadł, jak będziemy zaraz stroić mieszkanie, bo dzisiaj stroimy. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy wezmę te wszystkie badziewia, które zawalają balkon. Zaraz wam pokażę, jak zawalają balkon. I w końcu coś z nimi zrobimy, w sensie, że ustroimy mieszkanie świątecznie.
Wiesz co, ja im pokażę ten balkon.
Tak, tak, to tam.
Bo ja im pokażę ten balkon, bo dla mnie jako gracza, i gdzie biorąc pod uwagę, że to jest stanowisko gamingowe Maćka, to to jest żart.
To, co ma Mateusz u siebie na talerzu i moje jedzenie, to jest Kapitan Cook catering, czyli catering, który mam już od... Ej, ja już to mam od 2 lat chyba. No, więc jemy i robimy. Hejka w nowym vlogmasie! Tak wygląda za oknem i ja nie wiem, co to jest za pora dnia i ciągle mi się chce spać przez to. To jest po prostu oburzające. To mówię wam Silent Hill.
Cześć.
Mówię ci od razu.
Cześć.
Bo tu jest napisane ostrożnie, żebyś na ty...
Ja chodzę w krótkich spodenkach, chciałem zaznaczyć, bo jestem twardzielem.
Bo on jest z Silent Hill.
Jak twoje usposobienie do dekorowania choinki?
Ugh.
A ja bym ci dała wafelka?
Tak, poproszę.
Nie tobie, kurwa.
<laughs>
Widziałaś? Nawet nie zauważyłaś. <laughs>
Nie zauważyłam. Znaczy coś poczułam smyrnięcie w łokieć. Myślałam, że po prostu wlazłeś mi telefonem pod rękę. Tam się coś rusza.
Co ty gadasz?
No nie słyszysz. Jest dziura, weź posłuchaj przez ten.
Faktycznie.
Zdecydowałam, że nie będę jadła wafelek, będę jadła, zjem sobie Raffaello. Zrobię w ogóle zwyrolską akcję, bo wezmę czekoladę Raffaello i wezmę Raffaello. Wsadzę sobie jednocześnie do buzi, bo tutaj jest dużo czekolady, a tam jest ten cały migdał, więc to zrobię właśnie.
Ola, ty to masz pomysły.
Nie, ja wiem.
No.
Także, moi drodzy, nie dziękujcie za ten przepis.
Sprawdzasz, co się ruszało w środku.
Ja jestem odważna. Jak ta choinka będzie śmierdziała tak jak to, to ja się załamię. W ogóle sprawdzałam naprawdę worek, w którym to leżało, czy ktoś po mojej imprezie przypadkiem nie puścił pawia do tego worka, bo ten worek tak stał z boku. Ktoś mógł się poczuć gorzej i na przykład tam zawędrować, ale nie. Worek jest zupełnie czysty, wszystko jest tam nowiutkie, tylko one po prostu tak śmierdzą. I znikam.
Nie pamiętam, jak ona jest, ale ona nie jest zbyt duża. To doszłam do wniosku, że mogliśmy wziąć większą jednak. No ale jest ta. Ja miałam taką choinkę, którą kupiłam, która miała być niby w donicy, taka, że potem ją możesz do lasu przesadzić. Oczywiście okazała się oszustwem i była obciętym pieńkiem wsadzonym do ziemi. Nie wiem, czy ja to dobrze robię, chyba tak.
Dobrze robisz. Wsadzasz i nakręcasz.
<laughs> Czy moja choinka będzie miała 3 metry? Oczywiście, że nie, ponieważ ja jestem człowiekiem skromnym. No dobra, teraz ją trzeba porozkładać, mimo że tak ją zostawię. <laughs> Czy to już? Czy wystarczy, że zawieszę na niej ten wieniec i to się już skończy? Słuchajcie, nie wiem, jak jest u Was w domu, albo jak było u Was w domu. Czy to Wy stroiliście choinkę, wy z rodzeństwem, albo wy z rodzicami, jeśli tak, to czy oboje rodziców, czy nie, bo u mnie to ja zazwyczaj z tatą stroiłam choinkę. Nie umiem sobie przypomnieć, czy mama stroiła choinkę razem z nami, czy była czymś innym zajęta w tym czasie. I mieliśmy takie bombki, które znajdują się w wielu rodzinach. To są takie stare, oldschoolowe bombki, takie chłopki, nie wiem jak to nazwać, ale wiem, że w wielu mieszkaniach widziałam te bombki i dużo osób je ma zachowane z dzieciństwa. To były takie bombki specjalne. To były takie bombki, które ja miałam od małego dziecka i wydaje mi się, że moja mama mogła też te bombki jeszcze mieć. I wieszanie tych bombek nie pozwoliłabym nigdy w życiu, żeby ktoś inny niż ja je zawiesił. W sensie te fajniejsze bombki chciałam, żebym to ja je zawieszała. Tamte takie bardziej nudne bombki czy zwykłe, to już sobie mógł ktokolwiek, no. No i tak, wiecie, u mnie w domu, w sensie teraz od kiedy sama prowadzę swój dom, raz przyjechała moja mama na Wigilię z Włoch, wtedy zrobiliśmy tutaj w Warszawie, a tak to zawsze jeździmy do Siemianowic, do rodziny Maćka, tam spędzamy czas. Ja po prostu nie mam jak swoich własnych tradycji sobie wyrobić, ponieważ zawsze jesteśmy u rodziny Maćka i po prostu jesteśmy przystosowani do tego, co jest w rodzinie Maćka. Więc brakuje mi pewnych moich tradycji, szczerze mówiąc, i brakuje mi przekazywania tych tradycji gdzieś dalej, czy tych smaków, bo dla mnie tradycja z świętami Bożego Narodzenia jest głównie związana z takimi gastro tradycjami. Moja rodzina nie była rodziną chrześcijańską, rodziną, to nie są katolicy. No i trochę mi tego brakuje, szczerze mówiąc. I też nigdy nie stroiłam choinki, bo zwykle wyjeżdżaliśmy na dosyć długi czas tam do tych Siemianowic. Tymon ostatnio mi właśnie mówił, że chciałby choinkę. Jeżeli on chce, to jak najbardziej. Chciałabym, żeby on też miał to świąteczne uczucie, że faktycznie są święta, jeżeli jemu na tym zależy. No.
Ja pamiętam, jak my wydłubywaliśmy.
Tak nie rób, tak nie rób, bo tak to robisz byle jak. Nie jedną ręką.
Ładnie umiem jedną ręką.
Robisz byle jak, będę musiała pójść i poprawiać za tobą.
Słuchaj, to jest wspólna rzecz, nastrój świąteczny, a nie Wiesz.
Ty nie umiesz nastrój świąteczny, nie.
Umiem właśnie, a ty tylko dyrygujesz i dyktujesz, jesteś dyktatorką świąteczną, a nie...
Pan stąd pójdzie sobie.
Pamiętaj, że ludzie chcą obchodzić święta na swój sposób wspólnie. I ja chcę...
No, ja bym chciała też czasem obchodzić na swój sposób święta, ale nie mogę, bo zawsze <laughs> jeździmy do ciebie na święta.
No. Nie ma innej opcji, akurat nie ma alternatywy, bo twojej mamy nie ma.
Ale możemy do niej pojechać.
Bo sobie wyjechała na zawsze. Nie, nie możemy, bo ja nie latam samolotami.
Możemy sobie do niej pojechać na święta.
Wyjechała na zawsze twoja mama.
To możemy pojechać autem.
Jak chciałem powiedzieć, ja nie wiem, czy wy się kłócicie teraz, czy to wchodzi do vloga, czy nie.
Nie, no nie kłócimy się.
Nie kłócimy się.
Okej, dobra.
Czyżby? <laughs>
Nie, nie kłócimy się.
Nie, nie kłócimy się.
Jest super.
Niech te twoje suki powiedzą, czy się kłócimy, czy nie. To dobra jesteś, tak samo pierdolnięta jak ta twoja mamusia i twoja siostrunia. Czy dalej lampki mają to, że jak jedna się zepsuje, to wszystkie nie działają? Już
Nie mam pojęcia.
Chyba nie wiem.
nie chyba, nie? Kiedyś to było, jak były te wkręcane, były żarówki.
Griswoldowie!
Były żarówki w lampkach, słuchajcie, takie naprawdę żarówki i jak jedna nie działała, to koniec, trzeba było siedzieć i zawsze to była taka loteria.
Czy wiesz, jak to zrobić? Nie, no nie, właśnie już nie, Maciek, nie. Bo patrz, nie wpychasz tego, ale Maciek, nie wpychasz...
To może ty wpychaj, a ja będę to rozwijał. Co ty na to?
Ale nie wpychasz tego do prosto.
Ale patrz, posłuchaj, ale właśnie obmyśliłem super plan. Ty wpychasz, ja rozwijam. I dzięki temu wspólnie jesteśmy w stanie to zrobić, tak?
Co to jest tu?
Dimmer.
Co?
Dimmer.
Dimmer?
No.
Co to jest dimmer?
No do gaszenia jednych.
No bardzo ładnie.
Boże, jakie to jest piękne.
Tu mam wszystkie bombki. To są bombki, które kupiłam w TK Maxie. Te tutaj wszystkie w dół. Czerwone kupowaliśmy w Carrefourze.
Tak.
Ale ładnie zrobiona jest ta bombka. Ona jest taka, nie jest taka plastikowa, tylko jest z ciężką bombką.
Wygląda jak morning show.
Nie?
O, no.
Ładnie będzie wyglądała, nie? Do tego zielska.
Tak, a ja bym ładnie wyglądał?
Tak, ja jeszcze mam taką propozycję tutaj.
O nie, z niej leci!
Choinkę się też ubiera od dołu do góry.
Od dołu. Najważniejsze, żeby na górze zawiesić jedną bombkę tu na samym przodku.
Nie.
Nie obok siebie te same.
Nie obok siebie, no co ty? Nie.
Nie obok siebie te same.
Maciek, nie.
A nie są obok siebie. Przecież mam...
No gdzie obok siebie?
Ale mamy ich 8.
Boże święty, ale obok siebie.
Ale patrz, jaka duża jest choinka.
No obok siebie.
Ale one muszą być na dole te, nie? Czy nie?
Nie, no wszystkie są takie duże.
Aha, dobra. O nie, to będzie nieproporcjonalnie wyglądało. Jak są wszystkie duże.
Dlaczego?
Powinny być mniejsze.
Ty to, że na dole duże, na górze małe.
Nieprawda, czasami są... Przecież czasem są wszystkie tej samej wielkości na choinkach.
Tak?
No są tak czasem.
Nigdy nie widziałem.
No to ty nie widziałeś, ty w ogóle mało widziałeś.
Te nie mają sznurków.
Kurwa, to po co mi takie?
Tu skracasz, patrz takie.
No tak, a jak nie masz sznurka, to co wtedy?
To musisz iść po sznurek.
A to są już takie gotowe sznurki?
Nie, musisz obciąć.
Naprawdę? Kupujesz bombki bez sznurków?
To nie musisz ubierać, nikt ci nie każe. Ty i tak mi popsujesz ubieranie choinki, więc...
Tu są jakieś, o patrz, te są małe.
Te zostaw!
Czemu?
Bo to nie są bombki na to, tylko na stroik.
Aha. There is no sznurkens. There is no sznurkens in the hausen. It's no sznurkens in the hausen. Gurken, Choinken in the sznurken.
Nie wolno mi tutaj cielsko.
Bombkeren. Kunten. Dajcie w komentarzu znać, co to był za język. Jak nazwalibyście ten <laughs> język?
Sznurkę, sznurkę.
Sznurkensen.
Skoczek trochę, sznurken.
Nie tak. Ej, a tu są takie z jedwabiu.
Z jedwabiu? Co ty gadasz?
Sznurki.
Sznurken.
A sznurkę jedwabne.
Sznurken jedwabem.
To tak otwieramy i ty bierzesz po jednej z każdej.
No.
Nie.
Tak.
Nie, najpierw trzeba porozwieszać z jednego tego, żeby je porozmieszczać odpowiednio.
Nie, ale wtedy będziemy wiedzieli, gdzie, co i jak.
Możesz słuchać mojego planu. Czy ty stroiłeś kiedyś choinkę w ogóle?
Halo?
Wtedy? Tu?
Tak. Mega.
I tamtą trzeba zabrać.
Gdzie ją dać?
Niżej.
Musiała być wtedy tu. Nie?
Tak.
Mhm.
Maciek, masz mnie za debila, czy co?
<laughs> Czemu za debila? Przecież ja tylko zgadzam się z tobą. Nie, nie, nie zgadzasz się ze mną.
To nasza wspólna decyzja. Świetne ułożenie bombek.
Tak, to jest nasza wspólna decyzja. Gdzie?
Tak, jest git? Nie wiem,
Tak.
Jest super.
patrz. A! Nie denerwuj mnie!
Dobrze, że przynajmniej się to nagrywa.
Wszędzie jest brokat.
Przynajmniej na mnie nie krzyczy tak na serio.
Ja nie krzyczę na ciebie, ty byś tego w ogóle nie robił normalnie. Ja bym cię nie dopuściłabym cię na centymetr do tej choinki, bo ty nie umiesz w choinkę.
Czemu?
Więc szkoda by mi było moich nerwów po prostu na to, żebyś ty tu wchodził ze swoim brakiem gustu <laughs> i rządził się choinką.
Powiedziała osoba w różowym kombinezonie.
Jezu, cała jestem w brokacie.
Ty w brokacie.
I w tym...
Ale tu mam brokat, moje buciki. Specjalnie założyłam
To nie jest różowym. No bo kawoje.
bombkowe! <laughs> Nie denerwuj mnie!
Nie bój mnie! Ale te dwie nie pasują, te dwie tu.
Które?
Tak serio teraz mówię, te tutaj, bo są na tej samej wysokości i wygląda to dziwnie.
Które?
Musiałaby być. Wiesz co? O, tam, na tamtym.
Ta niżej.
Tak.
O.
Widzisz, pomogłem. Umiem. Wow, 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 wow.
Jezu, jakie one są oporne. A są różne w ogóle te igły, zależy od gałązki, zauważyliście?
Tak.
Jedne są takie długie, drugie są takie krótsze, gęste.
That's what she said.
Wiesz, że przeszkadzasz tylko.
To się nazywa robienie kontentu.
Prawda.
No dobra, tutaj też byśmy musieli najpierw lampki założyć, a dopiero potem te, tak mówisz?
No tak. Si?
No dobra, tutaj mamy jeden sznur 12 metrów. Mamy dwa takie sznury, ale ja nie wiem, czy taki jeden nie wystarczy na taką kulę.
Wystarczy.
Tak? Bo pan mówił, że nie, ale...
Wystarczy. No wiesz, on może myślał o jakiejś pierdolnej kuli.
Tu dookoła pasek, potem wiesz takie, że tak, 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 tak. Kumasz, o co mi chodzi?
Ja bym zrobił tak. Jak atom.
Nie, nie, ta, jak, no... Znaczy patrz, że najpierw tak, przez środek. Kumasz, że jakbym pomarańcze obierała.
Tak.
No nie? Mamy grzybki. Boję się, że je połamię, bo są z takiego styropianu. Są tu bombeczki, są tu grzyby. Wtykam bombeczki i grzyby. Bardzo źle się to robi. Myślałam, że tam będzie, że to jest styropian i że będzie się dało wtykać tam te patyki, że one tak będą sobie sterczały. A to nie jest styropian. Jeszcze zostało mi powieszenie lampek i powieszę lampki na oknie w kuchni, żeby w kuchni też był jakiś taki świąteczny akcent, bo tam w pokoju już jest tak, dla mnie to już jest wystarczająco. Zaraz zgaszę światło, wam pokażę, jak wygląda to. I zostało mi jeszcze do powieszenia wtedy na drzwiach wyjściowych ten wieniec, ale to muszę kupić haczyk i wtedy przywieszę dopiero wieniec.
Ola się przebrała za chihuahua. To zawsze miłe, jak najstarszy syn pomaga mamie.
Nie, za blisko mieszka ten syn.
Co, chciałem, żebyś się cieszyła, że na obiadki mogę wpadać.
Normalnie jakbyś... Nie, totalnie.
Kurwa, przychodzi na obiad, to prawda.
Przychodził, obżerałbyś nas i jeszcze pranie brudne zacznie przynosić.
Zżera ci kurwa catering. O kurwa, to... No wiecie, pralka mi się zepsuła, słuchajcie, mógłbym u was ten...
Zakończone. Wszystko zrobił Maciek sam.
Ja wszystko sam ułożyłem, chciałem powiedzieć.
Właśnie ja też chciałam powiedzieć, że wszystko sam zrobił Maciek.
Wszystkie rzeczy, które tutaj widzicie, to jest tylko moja zasługa. Ja w ogóle ściąłem to drzewko. Osobiście. Lampki...
Też ściął.
Nie, lampki...
Ściął przez żaluzję na okolice.
Przechodziłem elektryczny kurs elektryka w miejskiej szkole elektrycznej. Tutaj przechodziłem, w miejscowej szkole elektrycznej. No i proszę bardzo, to jest jakby w ogóle... Ja trochę wymyśliłem to, żeby zrobić tutaj wystrój świąteczny.
Tak, tak jest. Więc tutaj jest grzybnia, hojna z grzybnią. Choinka po prostu. Ja mówię, że to jest glam choinka.
Jest ładna.
I... Proszę?
Jest ładna.
Ja też uważam, że jest bardzo ładna. Mogłaby być ciut większa, ale choć tu już wtedy by było ciężko przejść. Więc chyba nawet dobrze, że nie wzięliśmy tej większej.
Mi się nie podoba tylko to, że to nie są kolorowe światełka i nie grają piosenek.
<laughs> No i jeszcze mamy mały świąteczny akcent w kuchni w postaci okna świątecznego.
Okno wychodzi na mnie grającego na przegrywie.
To dokładnie tak. I tu jest jeszcze choineczka, którą dostałam ostatnio w prezencie na urodziny, więc no tak to wygląda, drodzy Państwo. Takiż to świąteczny dom. To dziękuję Wam bardzo i do następnego. Pa! Robimy tu gdzieś miniaturkę?
Jeszcze ręką zakryj kamerę.